Panie profesorze, to jaka to może być odpowiedź? Najpierw doprecyzujmy to lakoniczne, choć ostre w tonie, jak podkreślam, stwierdzenie pani Zacharowej, że to kolejny wrogi krok i spotka się z adekwatną, z ostrą odpowiedzią, to znaczy z jaką?
<laughs> No, najprostsze, czego można się spodziewać i co jest raczej oczywiste, to zamknięcie któregoś z konsulatów polskich w Rosji. Analogicznie wydalenie takiej samej liczby polskich dyplomatów. Ja nie wiem, czy my mamy parytet, jeśli chodzi o, znaczy czy między Polską a Rosją jest parytet, jeśli chodzi o liczbę dyplomatów pracujących w naszych konsulatach. No nie będę zgadywał, o który tu może chodzić z naszych konsulatów, ale to jest taka najbardziej oczywista odpowiedź. Ja bym zbyt daleko idących wniosków ze słów, sformułowań Marii Zacharowej nie wyciągał, dlatego że ona już dawno nie mówi językiem dyplomatycznym, tylko właśnie jakiś gróźb i tak dalej, często bez pokrycia. Rosjanie zrobią to, co będą mogli zrobić, a nie to, co by chcieli.
Czyli trochę mamy takie rytualne stwierdzenia, nie wiem, czy z jednej i z drugiej strony, ze strony Moskwy, jak pan mówi, panie profesorze, na pewno.
No tak.
To przyjrzyjmy się temu komunikatowi ze strony polskiego MSZ. Doprecyzował potem rzecznik ministerstwa, że w ciągu kilku dni konsulat będzie zamknięty, dyplomaci opuszczą kraj. No i jest żądanie zaprzestania prowadzenia działań tej wojny hybrydowej. Jej celem jest i Polska, i jak stwierdził pan minister, kraje sojusznicze. Czy to jest takie żądanie, które ma jakiekolwiek realne podstawy do tego, żeby sądzić, że może być przyjęte, respektowane, że może poskutkować, jeśli to jest rodzaj szantażu i groźby?
No, to wątpię. No, znaczy, że minister sformułował takie żądanie, no to jest oczywiste. Powinien to zrobić. Natomiast no, nie sądzę, żeby Rosjanie zaprzestali jakichkolwiek działań dywersyjnych czy innych. Prowadzą je od wielu lat. No przecież akty dywersji na terenie Czech czy Bułgarii miały miejsce wiele lat temu. Zresztą niewykluczone, że były one związane z przygotowaniami do jakichś działań zbrojnych przeciwko Ukrainie. Chodziło o zniszczenie zapasów amunicji, która potencjalnie mogła być dostarczona na Ukrainę. No i Rosjanie nie zaprzestają. No to tak jakby zażądać od Rosjan, żeby natychmiast zaprzestali bombardować miasta ukraińskie. No, nie zaprzestaną, tak?
A no właśnie, do tego zmierza, szczerze mówiąc, moje pytanie, bo skoro pan minister mówi, że żądamy, a jeśli nie, to będą kolejne stanowcze działania, czyli rozumiem, że to jest zapowiedź tak naprawdę kolejnych stanowczych działań.
No tak by to można rozumieć. Nie wiem, czy minister Sikorski miał na myśli inne działania jego resortu, czyli na przykład zamknięcie jakiegoś kolejnego konsulatu, czy ograniczenie liczby dyplomatów rosyjskich w Polsce. Wydaje mi się, jeśli jestem dobrze zorientowany, że nie ma parytetu pomiędzy Polską a Rosją i Rosjanie mają tutaj liczniejszy personel, przynajmniej niedawno jeszcze mieli liczniejszy personel niż my, więc taką operację możemy przeprowadzić. Czechy taką operację przeprowadziły jeszcze przed 22 rokiem, przed 24 lutego. Wydalili chyba hurtowo 60 chyba, czy nawet więcej dyplomatów. Dwa samoloty ich wywoziły transportowe z Pragi. I doprowadzili do tego, że liczba personelu w ambasadach odpowiednio czeskiej w Moskwie i rosyjskiej w Pradze jest taka sama, a różnica była ogromna. No to takie operacje można przeprowadzać, to nawet byłoby ze wszech miar wskazane, ale nie wiem, co resort planuje w tej sprawie.
A czas, jakoś moment, w którym to oświadczenie jest wygłaszane, jakoś panu, panie profesorze, sadowi się gdzieś na jakiejś osi wydarzeń, no bo przecież Rosja jest w stanie wojny z Ukrainą, my wspieramy Ukrainę ze wszystkich sił, jesteśmy jej sojusznikiem, chcielibyśmy być w jakimś sensie rzecznikiem i co do tego nie ma żadnej wątpliwości, a jednak no, na jakimś przynajmniej poziomie, wcale nie fikcyjnym, te stosunki dyplomatyczne z Moskwą, z Rosją były utrzymywane. Czy zatem teraz nasuwa się panu jakiś powód, że miałoby się to zmienić?
No żaden inny oprócz tego, o którym mówił minister Sikorski, to znaczy, że miały miejsce jakieś wydarzenia, decyzje prokuratury o zatrzymaniu, decyzje sądu o przedłużeniu aresztowania i dalszym postępowaniu w stosunku do osoby podejrzanej, oskarżonej o przygotowywanie aktów dywersji, jeśli...
Czyli że teraz po prostu są konkretne dowody, są konkretne podstawy i można takie działania podjąć.
No, tak.
To spróbuję inaczej sformułować to pytanie. Czy jest sens utrzymywania stosunków dyplomatycznych w relacji Warszawa-Moskwa?
No, ja bym powiedział, postawił, przepraszam, że trochę może inne pytanie, czy jest sens w tej chwili cokolwiek zmieniać w aktualnej sytuacji, którą utrzymywaliśmy przez cały czas trwania wojny. Poziom stosunków dyplomatycznych z Rosją obniżyły chyba tylko Estonia, Łotwa i Litwa, wycofując stamtąd swoich ambasadorów, no i analogicznie nie ma rosyjskich ambasadorów w ich stolicach. I chyba nikt więcej tego nie zrobił. Jeśli byśmy w tej chwili coś podobnego zrobili, ale podkreślam, nie wiem, czy w ogóle są takie plany, no to nie wiem, to pytanie jest podstawowe, co my w ten sposób osiągamy. I czy to ma miałoby jakiekolwiek znaczenie. Popatrzymy, jaka będzie reakcja. Wydaje mi się, należy poczekać, jaka będzie reakcja Moskwy faktycznie, poza tam pohukiwaniem Marii Zacharowej. No i wtedy się zastanowić nad ewentualnie dalszymi, z naszej strony dalszymi krokami. Moim zdaniem taka jakaś większa operacja to byłaby sensowna albo doprowadzenie do parytetu liczby dyplomatów polskich i polskich w Rosji i rosyjskich w Polsce, żeby to była po prostu taka sama liczba, a jakiekolwiek inne działania, no to dobrze byłoby je jednak robić w ramach jakiejś koalicji państw, grupy państw.